Witam Was na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam historię o młodej dziewczynie, która nie miała wiele szczęścia w swoim krótkim, trwającym zaledwie 19 lat życiu, które w tak brutalny i bezwzględny sposób zostało zakończone. Zapraszam Was do wysłuchania. Jest 28 kwietnia roku 2020, kiedy w rzece Wezy w miejscowości Nimbłok Załoga przepływających statków, statków zauważyła coś dziwnego pływającego w rzece. Szybko okazuje się, że są to nagie zwłoki kobiety. Zwłoki są przywiązane do betonowej 21-kilogramowej płyty kablem elektrycznym. Ciało ofiary wykazuje liczne rany, otarcia i ślady duszenia. Ofiara ewidentnie była przed śmiercią katowana. Policji Kryminalnej szybko udali się ustalić tożsamość kobiety. To zaginiona 19-letnia Andrea K. Co musiało wydarzyć się w życiu tej młodej kobiety, co doprowadziło do tego, że zostaje ona w tak brutalny sposób zamordowana, i sprawcy albo sprawca pozbywają się jej ciała jak niepotrzebnego śmiecia. Jaki był los Andrej, który doprowadził do tego, że jej właściwie dopiero rozpoczynające się życie w tak brutalny sposób zostaje zakończone? By znaleźć odpowiedź na te i inne pytania, Musimy cofnąć się o kilka lat w czasie. Andrea urodziła i wychowała się w miejscowości Schöningen. To małe miasteczko położone w Niedersachsen z około 12 tysiącami mieszkańców. To mała, przejrzysta okolica, gdzie większość mieszkańców wzajemnie się zna. Andrea dorasta wśród trojga braci. Jeden z niej. Z nich jest starszy od niej, a dwóch młodszych. Jest bardzo typową dziewczynką. Lubi śpiewać, tańczyć. Uwielbia sama się ciągle przebierać i stroić. Jako jedyna dziewczynka w rodzinie nie jest jej łatwo. Często dochodzi do kłótni z jej braćmi. Jednak Andrija kocha swoje rodzeństwo. Mama Andrzej pochodzi z Polski. I nie do końca odnajduje się w tej małej niemieckiej miejscowości. Kiedy Andrea i jej bracia są jeszcze mali, kobieta porzuca rodzinę i wraca na stałe do Polski. W ten sposób pozostawiając swojego męża i czwórkę dzieci. Ojciec Andrzej stara się zająć dziećmi i rodziną, ale nie, doje, nie daje sobie z całą sytuacją rady. Prowadzenie z domu z czwórką dzieci to nie lada wezwanie, a tata Andrzej nie staje na wysokości zadania. Natłok obowiązków i czwórka dzieci, które każdy z nich wymaga opieki i uwagi, to nie lada wyzwanie, pod której ciężarem mężczyzna się kompletnie załamuje. Dochodzi do ewidentnych zaniedbań. Dom jest brudny i zaniedbany, dzieci chodzą głodne i również zaniedbane. W efekcie z powodu interwencji Jugendamtu, czyli tak jakby polskiego mopsu, dzieci trafiają do domu dziecka, a potem do rodzin zastępczych. Jednak kiedy Andrija ma 10 lat, ojciec ponownie zabiera swoje pociechy do domu. Ponownie próbuje ze swoim potomstwem stworzyć coś w rodzaju rodziny. Andria kocha swojego ojca, widzi jego starania ale widzi też, że on nie daje sobie rady z czwórką dzieci i natłokiem obowiązków, z które z tej sytuacji wynikają. Andrea zamienia się pomału w dorastającą, zbuntowaną nastolatkę. To dziewczyna o wyjątkowej urodzie. Ma duże, pełne życia oczy, regularne rysy twarzy, długie, ciemnobrązowe włosy, a wszystko to dopełnia jej ładna, szczupła sylwetka. Ale Andrea nie czuje się szczęśliwa. Dziewczynie brakuje matki, osobą, z którą mogłaby, mogłaby porozmawiać, która by ją przytuliła i powiedziała czasem, że wszystko będzie dobrze. Potrzebuje ona wsparcia w tym trudnym okresie, jakim jest okres dojrzewania. Ojciec robi co może, ale nie umie zastąpić swoim dzieciom obojga rodziców. Nie potrafi dać dzieciom takiego wsparcia emocjonalnego, które one potrzebują. Kocha swoje dzieci, ale jest człowiekiem rozbitym emocjonalnie i nie dającym ani emocjonalnie, ani fizycznie rady z zaistniałą sytuacją, mimo wszelkich chęci z jego strony. Andrea ucieka wielokrotnie z domu i bardzo wcześnie próbuje też narkotyków. Obraca się w nieciekawym towarzystwie osiedlowych cwaniaków, którzy całymi dniami wysiadują na ławkach przed blokowiskami i rozmyślają, jak zdobyć trochę pieniędzy albo się zabawić. To młodzież często bez celu w życiu i bez przyszłości. I w takim towarzystwie zaczyna obracać się Andrea, co oczywiście nie spotyka się z aprobatą jej ojca. I kiedy ich życie toczy się między próbami ojca, by postawić swoim dzieciom szlaban, a buntem nastolatki nad rodziną, naciągają już następne ciemne chmury. Tata Andrzej choruje. Mężczyzna otrzymuje diagnozę wyjątkowo złośliwego, wyjątkowo złośliwego nowotwora, w efekcie czego raptem w wieku 44 lat umiera. Andrea traci zupełnie kontrolę nad swoim życiem. W wieku 14 lat zaczyna już brać narkotyki jak marihuana i kokaina. Najpierw odejście matki, pobyt w domu dziecka, a potem w rodzinie zastępczej odbija piętno na psychice Andrej. Marzy ona o przykładnej rodzinie i kochających rodzicach, i na siłę szuka miłości. Wierzy w to, że jej się uda kogoś znaleźć, z kim taką rodzinę będzie mogła stworzyć. Andria chce wszystko to, czego sama w życiu nie doznała. I tak młoda Andria spotyka swoją pierwszą miłość i zachodzi w ciążę. W wieku 16 lat rodzi ona pierwsze dziecko, córeczkę Melinda. Ojciec dziecka porzuca jednak młodą mamę, i Andria pozostaje ze swoim dzieckiem zupełnie sama. Dziewczyna nie ma wsparcia nigdzie, nie ma rodziców albo jakiejś cioci, ani nikogo, kto w tej sytuacji mógłby ją w jakikolwiek sposób wesprzeć. Andrea szybko poznaje następnego partnera i znowu rodzi się w niej nadzieja, że teraz będzie już tylko lepiej, że uda im się stworzyć wspólnie kochającą się rodzinę. Andrea zachodzi ponownie w ciąży i w wieku 18 lat Zostaje mamą drugiego dziecka, syna Janusza. Jednak i ten mężczyzna ją porzuca, i w wieku 18 lat dziewczyna pozostaje z wyzwaniem, jakie jest wychowanie dwójka dzieci, które musi wychować zupełnie sama. Andria nie daje sobie rady z dziećmi które w efekcie zostają jej odebrane i oddane do rodziny zastępczej. Mimo to, że Andria jest na macierzyństwo i założenie rodziny najwyraźniej niedojrzała, jak pewnie większość nastolatek w wieku 18 lat, to kocha ona na swój sposób swoje dzieci i marzy o tym, że któregoś dnia Udaje jej się zabrać te dzieci z powrotem do siebie jest zupełnie sama i dalej szuka miłości i w ten sposób poznaje ona nowego partnera o imieniu Diego Diego to przystojny wysportowany chłopak i robi na zagubionej Andrii dobre wrażenie Andrea myśli że on jest inny niż ci mężczyźni których do tej pory poznała Diego opowiada Andrei nieustannie, że ona jest kobietą jego życia, że stworzą wspólnie rodzinę, a on zadba o nią i potem również o jej dzieci. Mężczyzna maluje osiemnastolatce ich wspólną barwną przyszłość. Andrea tak bardzo marzy o wspólnym życiu, i tak bardzo łapie się każdej obietnicy, że po roku jest od Diego całkowicie emocjonalnie uzależniona. Jest gotowa dla jej wspólnej przyszłości, która ma być przecież taka tak piękna, zrobić wszystko. Diego obiecuje jej, że będzie, się, że będzie o nią i jej dzieci dbać, że zabiorą, zabiorą dzieci Andrei do siebie i wspólnie ich wychowają. <laughs> Andrea jest przekonana, że teraz przy boku Diego będzie już tylko lepiej. W swoim zafascynowaniu nie uświadamia sobie, że Diego nie posiada zawodu, że nie pracuje. Jego jedynym zajęciem są treningi Kingboksu, wysiadywanie z kolegami po barach albo po dyskotekach. Je Diego ma jednak wielkie plany i maluje je przed oczami Andrzeje, a ona bardzo chce w to wierzyć. Po roku Andrzeja jest uzależniona od niego emocjonalnie i zmanipulowana, tak zmanipulowana i przekonana o ich wspólnej przeszłości, że jej instynkt ostrzegawczy, że znajduje się w wielkim niebezpieczeństwie, już nie działa. Diego nie tylko sam bierze, ale i podaje narkotyki Andrzej i uzależnia dziewczynę jeszcze bardziej od siebie, już nie tylko emocjonalnie. Po trochę ponad rok Andrzeja jest już mu całkowicie posłuszna i gotowa na wszystko. Diego wie o tym i przystępuje do następnego punktu działania w jego perfidnym planie. Mówi jej, że znajduje się chwilowo w filowo finansowych kłopotach i że ona musi mu pomóc. Mówi jej, że ma długi u bezwzględnego handlarza narkotyków i znalazł się w prawdziwych tarapatach, a jeśli ona go kocha, to jaka, jaka para muszą wspólnie z tych tarapatów wybrnąć. A ona, Andria, musi udowodnić, że jej miłość to nie jest, do niego, to nie tylko puste słowa. Proponuje Andrzej, by ona wsparła ich budżet finansowy i podjęła pracę prostytutki, a on zadba o jej bezpieczeństwo. Wszystko to oczywiście ma trwać tylko przejściowo, dopóki nie zostaną spłacone długi u bezwzględnych handlarzy narkotyków, a potem czeka ich tylko wspólna, piękna przyszłość. Andria. Kocha swojego diega i nie chce go zawieść. I dziewczyna godzi się, że będzie dla nich obojga w ten sposób zarabiać i wierzy, że uratuje starapatów swojego kochanego i w ten sposób utrwali ich wspólną miłość. Andrea podejmuje pracę jako prostytutka. Jednak bardzo szybko pojawiają się problemy. U Andryi pojawiają się pierwsze oznaki choroby. Ma ona objawy schizofrenii paranoidalnej. Choroba prawdopodobnie zostaje wywołana u dziewczyny przez zażywanie narkotyków. Andrea staje się nieobliczalna. Czuje się prześladowana, słyszy głosy, niejednokrotnie śmieje się w sytuacji, kiedy dla innych nie ma powodu do śmiechu, albo nagle. Dla innych bez widocznego powodu wpada w gniew i wywołuje awanturę. Andrea potrzebuje najwyraźniej pomocy. Powinna w tym momencie trafić w ręce fachowców. Bo choroba ta musi być leczona. Jeśli lekarstwa są dobrze dopasowane, to taka osoba może normalnie funkcjonować. Jeśli jednak choroba nie jest le leczona, to stan się pogłębia, a chora... Osoba nie jest w stanie odróżnić tego, co dzieje się w rzeczywistości, a co dzieje się tylko w jej głowie. Kobieta, która choruje na taką chorobę, nie jest w stanie spełniać wymogi pracy prostytutki. Może ona w nieodpowiednich sytuacjach, na przykład się śmiać, zrobić się niemiłą albo krzyczeć. Oczywiście to doprowadza do konfliktów z klientami, którzy płacą i chcą, aby ich oczekiwania zostały spełnione. Tak było dokładnie u Andrzej, i w efekcie nie była w stanie spełniać oczekiwań Diegiego, i jedynie dochodziło tylko do konfliktu z klientami. Andrea robi się nieopłacalna. I w ten sposób 19-letnia Andria staje się dla Diego tylko obciążeniem, którego ten chce jak najszybciej się pozbyć. Ale w sumie dlaczego nie popchnąć towar dalej i ostatni raz na Andrzej jeszcze zarobić? Diego ma plan. Udaje się z Andrią pociągiem do odległego o 150 km Ninbogu. Andria nie wie jeszcze wtedy, że już za kilka dni nie będzie żyła. Nie jest dokładnie jasne, co Diego dziewczynie obiecał, jak przekonał ją, by z nim tam pojechała. Zresztą, Andria w tym momencie jest Diego Die, absolutnie posłuszna i robi już wszystko, co ten jej nakazuje. Tutaj Diego spotyka się na parkingu samochodowym z dwoma suterenami. Jeden to 39-letni Stefan, a drugi to 53-letni Stefano. Andrea to śliczna o ciemnych włosach, regularnych rysach i ładnej figurze kobieta. Sutenerom podoba się, co widzą, i w ten sposób los Andrei zostaje zapieczętowany. Andrea jest już zgubiona, a jej los ostatecznie Pozostaje zapieczętowany. Diego otrzymuje za Andrię 2000 euro i nakazuje jej, że ma iść ze swoimi nowymi właścicielami. Nie jest wiadomo, czy Andrea stawiała opór, czy też poszła z nimi dobrowolnie. Nie jest też do końca jasne, czy była ona świadoma, świadoma tego, co ją oczekuje. Jasne jest jednak, że Diego doskonale wie, w jakie ręce oddaje 19-letnią, chorą dziewczynę i że nic dobrego w tych bezwzględnych rękach Andrzej nie spotka. Andrea na pewno jednak nie była świadoma, że za kilka dni już nie będzie żyła. Dla nowych właścicieli Andrei inwestycja ma się opłacać, i zainwestowane pieniądze mają się szybko zwrócić, oczywiście z nawiązką. Natychmiast wynajmują w pensjonacie w Ninbłogu na meksykańską restaurację, która na ten moment z powodu korony jest zamknięta pokój. Właściciel pensjonatu nie wie o niczym, co dzieje się w następnych dniach w jego wynajętym poko pokoju, przez niego pokoju. Andria ma natychmiast rozpocząć pracę. Mężczyźni zamieszczają w internecie na odpowiednich stronach ogłoszenia typu. Haj, tutaj Andria. Jak mam ci poprawić humor, to odezwij się do mnie. Albo jestem dzisiaj w Nienbłogu. za małe kieszonkowe możesz do mnie wpaść z odwiedzinami. Do ogłoszeń jest dołączony cennik usług, który zawiera również cenę za usługi seksualne bez prezerwatywy. W efekcie na te dwa ogłoszenia zgłaszają się, zgłasza się ponad 42 dwie osoby chętnych na usługi Andryi. Jednak mimo wszystko biznes się nie kręci, bo Andria stawia opór. Jest to wiadomo, ponieważ po dwóch dniach sutenerzy zabierają dziewczynę z pensjonatu, nie płacąc nawet rachunku za wynajęty pokój, a właściciel pensjonatu po powie potem, że pokój został praktycznie zdewastowany. Było widać, że w tym pokoju była toczona walka. Ściany, okna, telewizor i łazienka zostały obrzucone jedzeniem, wymiotami i ludzkim kałem. Ciężko sobie wyobrazić, co Andrea musiała tam przeżywać. A jej dramat tak naprawdę dopiero się zaczyna. Mężczyźni przewożą dziewiętnastolatkę do domu 39-letniego sutenera i tam zamykają ją w garażu. W tym czasie w domu przebywa jego 39-letnia partnerka i ich dziecko. Jednak nikomu to nie przeszkadza. Andrea jest przytrzymywana na materacu w garażu. Jest wiązana, gwałcona, bita i duszona. Zostają jej na oślep podawane narkotyki i lekarstwa. Stan Andrei pogarsza się dramatycznie. Dziewczyna potrzebuje pomocy lekarskiej. Ale na litość swoich oprawców liczyć w tej sytuacji nie może. Ci widzą, że Andrea jest w fatalnym stanie i dochodzą do wniosku, że na niej pieniędzy już nie zarobią. I powstaje u nich pytanie, co teraz z nią zrobić. 39-letnia Sabrina, konkure, konkubina 39-letniego 39 Stefana, była zazdrosna o piękną Andryję i proponuje, by Andreję rozebrać, związać i położyć na szynach. W efekcie cała trójka decyduje, że wrzucą dziewczynę do pobliskiej rzeki Wesy. Rozbierają ją i wiążą do botanowej płyty w taki sposób, że najmniejszy ruch Andreji powodował docisk pętli założonej na jej szyi. Po czym cała trójka wspólnie, razem pakuje ją do bagażnika i jadą w ciemności nocy na most, który rozciąga się nad rzeką wezą. Z mostu, z tego mostu dziewczyna zostaje wrzucona do rzeki. Czy Andrea w momencie, kiedy jej oprawcy wrzucają ją do rzeki, jeszcze żyje? Na to pytanie będzie potem udało się odpowiedzieć wielu fachowców. Oprawcy dziewczyny wracają do swoich domów i żyją dalej, jakby, nic, nic się nie, jakby nigdy nic się nie stało. Ciało Andrzej po trzech tygodniach zostaje odkryte i wyciągnięte z rzeki Weza. 24 czerwca roku 2020, w małym kręgu zostaje Andrzeja pochowana. Mamy październik roku 2021. Na ławie oskarżonych zasiadają oboje sutenerzy, 40 i 53-letni mężczyźni, i, i konkubina 40 -latka, tego 40-latka. Oskarżeni mają na rękach metalowe kajdanki, które są okryte skórą, aby nie wrzynały się one w ręce oskarżonych. Przywilej, który ich ofiara nie posiadała. Kabel wrzynał się w ciało Andrei i spowodował na jej ciele ogromne rany. Oskarżeni zasłaniają twarzy wszystkim, co posiadają przed kamerami reporterów. Wyglądają brudno, niesludnie w swoich bluzach z kapturami i tłustymi, długimi włosami. Prokurator domaga się dla oskarżonych dożywotniego więzienia. Georg, brat Andrei, występuje również jako oskarżony i domaga się dożywotniego pozbawienia wolności. I ponieważ morderstwo było przemyślane i zaplanowane i, wyjątko, i wykonane z wyjątkową brutalnością, domaga się y, adwokat y, od Georga, czyli brata Andrei. Stwierdzenia przez sąd wyjątkowej surowości kary, co powoduje, że przedwczesne zwolnienie staje się praktycznie wykluczone. Cała trójka oskarżonych zarówno w trakcie przesłuchania, jak i w trakcie rozprawy milczy. Niestety obdukcja Andry została błędnie przeprowadzona, co powoduje, że nie zostało dokładnie stwierdzone, z jakich przyczyn i kiedy Andrija zmarła. Czy zmarła ona jeszcze w garażu, czy utopiła się po wyrzuceniu do rzeki? Czy może została jeszcze w garażu zatruta albo uduszona? Wszystko to nie zostaje dokładnie ustalone. W efekcie nie udaje się w sądzie udowodnić, który z oskarżonych zamordował dziewczynę, i kiedy i w jaki sposób. Główny oskarżony zostaje w efekcie skazany za zmuszanie do prostytucji, handel ludźmi, sutenerstwo i gwałty na 8,5 roku pozbawienia wolności. Jego 54-letni wspólnik za pomoc w tych czynach otrzymuje 3 lata i 9 miesięcy pozbawienia wolności. Kubina, głównego oskarżonego zostaje skazana na 2 lata i 9 miesięcy pozbawienia wolności. W osobnym procesie zostaje oskarżony Diego i usłyszy on zarzut handlu ludźmi, sutenerstwo i zmuszanie do prostytucji. Diego jest sądzony na podstawie kodeksu karnego dla nieletnich i otrzymuje wyrok 4 lat i 3 miesięcy pozbawienia wolności i po opuszczeniu więzienia zostaje mu nakazane przymusowe leczenie odwykowe. Jego wspólnik, który pomagał przy sprzedaży Andrii, usłyszał wyrok dwóch lat i 9 miesięcy pozbawienia wolności. Zarówno prokurator, jak i adwokat brata Andrii składają odwołanie od wyroku, ale Sąd Najwyższy potwierdza tylko wyrok pierwszej instancji. Po rozprawie na twarzy brata zamordowanej Andrii widać jest rozczarowanie i ból. Czy sprawiedliwości stało się zadość? Co wy o tym myślicie? Dla mnie w obliczu takiego bestialstwa i bezwzględności wyroki są śmieszne i drwią tak naprawdę z ofiary i jej rodziny. Przeraża mnie też myśl, że ludzie lada moment, że ci ludzie lada moment, konkubina głównego oskarżonego prawdopodobnie już teraz jest na wolności i wszyscy oni będą mogli spokojnie prowadzić swoje dalsze życie, a tego przywileju An Andria nie otrzymała. Dziękuję wam za wysłuchanie i proszę was ponownie wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, o sub subskrypcję mojego kanału. Do widzenia.